Jesteśmy na Giełdzie Papierów Wartościowych w Warszawie, gdzie Fundacja GPW i sama giełda goszczą nas tradycyjnie na warszawskich Trampkach.
Jest to edycja mikołajkowa, stąd absolutnie wyśmienita, świąteczna atmosfera.
Trampki na giełdzie są dla mnie przede wszystkim taką super przygodą. Bardzo dużo też się tutaj uczę o sobie, o swoim podejściu do dzieciaków.
Mentor w trakcie trampek na giełdzie jest taką osobą, która mówi przede wszystkim o tym, czym jest edukacja finansowa, edukuje z podstawowych obszarów, ale także pomaga zrozumieć w ramach praktycznych ćwiczeń, co to jest rynek finansowy, czyli wspólnie pracujemy z młodzieżą nad danym zagadnieniem.
Cały czas też dostajemy kolejne zapytania. Przyjdźcie do nas, słyszeliśmy o was, naprawdę robicie fajną rzecz i czy możemy się do tego dołączyć, więc czujemy, że powoli jesteśmy widziani.
To jest ogromna misja, to jest wielka wartość, że możemy wspierać tutaj edukację dzieci poprzez zabawę. Druga rzecz dla mnie jest ogromną wartością spotkanie z mentorami, bo to jest zespół cudownych ludzi. I trzecia rzecz to ja jestem blisko tej rzeczywistości, jaka nas otacza. Tego, jakie społeczeństwo z tych dzieciaków rośnie i jak możemy im pomóc.
Ja mam takie poczucie, że w tym momencie stało się to już takim trochę moim drugim życiem.
To jest chyba najważniejsza, najbardziej pasjonująca inwestycja, którą możemy w sektorze finansowym dokonać, jeśli chodzi o lepsze jutro przyszłych dorosłych.